1 nad Vissel Kobe w Japonii, 27 lipca 2025 roku. Robert Lewandowski i Wojciech Szczęsny, polskie gwiazdy Blaugrany, weszli na boisko po przerwie, zmieniając Ferrana Torresa i Joana Garcię. Lewy? Asysta przy golu Roony'ego Bardghjiego na 2-1. Szczęsny? Czyste konto. @sport_Interia, 27 lipca 2025 roku, emotikon smutek. Polacy w centrum uwagi po sparingu Barki. To złoto, bo mimo braku miejsca w wyjściowej jedenastce Hansiego Flicka, Polacy pokazali klasę. Mundo Deportivo nazwało Lewego hojnym, chwaląc asystę, ale wytknęło niewidoczność do 77 minuty przez faul rywala. Szczęsny? Jeden z widzów, 0 strzałów celnych Vissel, spokojne 45 minut. @piłkanozna_PL na X, 27 lipca 2025 roku, emotikon smutek. Lewy z asystą, Szczęsny bez pracy, solidny start Polaków. To paliwo, bo katalońskie media, choć surowe, widzą w Polakach potencjał. Barca szykuje się na La Liga po treblu 2024-2025, La Liga, Copa del Rey, Superpuchar. Robert Lewandowski, 36-letni kapitan Polski, pokazał, dlaczego jest liderem. W 46 minut miał 14 kontaktów z piłką, jedną asystę, jeden strzał, 11 dwunastych celnych podań, dwu kluczowe podania i wygrał 1/1 pojedynek, @pkstwski, 27 lipca 2025 roku. Sport dał mu 0,6, pisze.